Koń, który mówi. Sublokator. W rolach głównych. Realizacja.
Kotku, wszyscy już dawno poszli do domu, nie możemy tu stać przez całą noc.
Przecież w końcu wielki Mordini wyjdzie z teatru. Wciąż usiłuję zrozumieć, w jaki sposób on uniósł tego słonia. Jestem tylko magikiem, amatorem, ale zasady magii znam bardzo dobrze.
Oczywiście. Gwizdnij na nasz samochód, żeby się tu zjawił sam. Ja jestem zmęczona.
Carol, mam zamiar nauczyć się od niego tego tryku.
Wiem, gdzie można tanio kupić używanego słonia.
A kto powiedział, że to koniecznie musi być słoń? Hm?
mister Ed?
mister Ed. Hmm. W porządku. Teraz to. Świetnie. Wszystko gra. No, no śmiało, Ed. Naprawdę nie ma żadnego ryzyka. Jedyne, co chcę zrobić, to przymocować ten hak do, do tego kulka od twojej uprzęży. A gdy poruszę lewarkiem linkę, linka pójdzie w górę i tym samym uniesie cię na kilkadziesiąt centymetrów. Eh?
Nie słyszałem ani słowa z tego, co powiedziałeś.
Yy, uparciuch. To gruba lina i tak mocna, że udźwignie dwa konie.
To weź tego drugiego frajera. Ja wyjeżdżam do Meksyku.
Ed! No.
Adios, amigo!
Ed. No czego ty się boisz? Trzeba to tylko porządnie zahaczyć, żeby było równe obciążenie. Ja naprawdę nie wiem, co by ci się mogło stać.
Wilbur, śniadanie!
Chwileczkę, kotku, już idę, w tej chwili. Ed, nie wygłupiaj się. Przestań. Przestań, Ed. Spuść mnie na dół, no. Słyszysz? Co ty wypra... Ratunku! A, pomocy! Przestaw dźwignię, łajdaku!
Jeśli nie chcesz jeść śniadania, to...
Wcale tego nie powiedziałem, wręcz przeciwnie.
Wilbur, ale na obiad będziesz musiał zejść.
Co?
Co ty tam w ogóle robisz?
Wiesz, próbowałam na Edzie tę sztuczkę z lewitacją i coś mi poszło nie tak.
Wilbur, zejdź mi zaraz na dół, zanim się coś stanie.
No to pomóż mi, kotku, naciśnij tamten lewar, tę dźwignię. Hm?
Och, nie mogę ruszyć, zacięło się.
No to sprowadź jakąś pomoc, zawołaj kogoś.
O Boże. Roger, pomóż nam szybko! Och.
A może byś rozpiął ten pasek?
Oszalałaś? Przecież to mnie utrzymuje w powietrzu.
Co się stało?
Wilbur!
Nie jesteś trochę za stary na Piotrusia Pana?
Dlaczego on tak wisi?
Chciał zrobić jakąś magiczną sztukę. Och, Roger, błagam cię, no zróbże coś!
Mam nadzieję, że ubezpieczył się od wypadków lotniczych.
Jak przestaniesz się popisywać, to bądź łaskaw nacisnąć lewar i ściągnąć mnie na dół.
Nie nudzi się człowiek przy tym chłopcu. No, no to jazda. O, o, coś się zacina.
No. A, ratunku!
Och, och, Wilbur, nic się nie stało.
O, oj, o,
Spróbuj wstać, trzeba sprawdzić, czy ma wcale nogi.
Czekaj, czekaj, odepnę ci to. Stój spokojnie.
Aha. Gdybyś chciał, mógłbyś to zrobić trochę delikatnie.
Przepraszam cię, Wilbur, ale jesteś pierwszym człowiekiem, którego ściągnąłem na ziemię. Mówiłem ci już, że jesteś najgorszym magikiem na świecie. <laughs>
Tak? Nauczę się tego triku, choćby to miała być ostatnia rzecz, jaką zrobię w życiu.
Założę się, że to będzie ostatnio.
Hmm, trzeba chyba zadzwonić do teatru i dowiedzieć się, o której Wielki Mordini kończy wieczorne przedstawienie.
Po co?
Muszę się koniecznie dowiedzieć, jak on robi tę sztuczkę. W końcu jestem tylko magikiem amatorem, więc może mi to zdradzić.
Czasami wolałabym, żebyś znalazł sobie inne hobby. Jeszcze trochę i będziesz chciał mnie przepiłować na dwie części.
Niezła myśl. Miałbym wtedy dwoje poddanych.
Ach, kiedy ty dorośniesz, Wilbur?
Chodźmy, aniołku.
Słuchajcie, może zjedlibyście z nami śniadanie?
O nie, dzięki. Edison wraca, żeby dokończyć ze mną wczorajszą rozmowę.
Ciekawe, o co kłócisz się z nim tym razem?
Chcę kupić małego pieseczka.
Okej, powiedziałem ci już, że nigdy się nie zgodzę, aby mi się pętał po domu jakiś obrzydliwy szczekacz.
No spójrz na niego, Karol, czy nie jest rozkoszny?
Rzeczywiście cudowny.
Jest żałosny. Powinien być aresztowany za złośliwe udawanie myszy.
Och, Edison. Bądź rozsądny, właśnie takie pieski są najmodniejsze tego roku.
Kup jeszcze drugiego i noś w uszach jako klipsy.
Powinieneś być dumny, że go mamy. To zwierzę o błękitnej krwi. Jego przodkowie pochodzą z Meksyku.
Nawet jeśli ma złotą krew, to weź go stąd. To jest takie małe, że mogę to nadepnąć. Aha, gdzie jest ten stajenny kosmonauta?
Wyszedł właśnie do teatru.
Słowo daję, gdzie się obrócić, sami wariaci.
Och.
Dzień dobry. Jest tu kto? Mister Mordini? U. <laughs> Przepraszam, pan się ubiera.
Mm.
Zelda!
A! Myślałam, że to ty.
Tak, myśleliśmy, że to pan.
Co się tutaj dzieje?
To, to wszystko moja wina. Państwo pozwolą, że się przedstawię. Nazywam się Wilbur Post. Ja jestem również magikiem i przyszedłem tutaj, żeby powiedzieć, jak bardzo podobał mi się pański numer. Bardzo.
I moja żona.
I pańska żona. Nie, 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 nie. To znaczy, proszę mi wierzyć, ja, ja tylko przymierzałem pańską pelerynę i cylinder. I właśnie pańska żona weszła i widząc mnie w pańskiej pelerynie, myślała, że to pan. No oczywiście, jak pan widzi, pomyliła się, prawda? Pan, tak, miał pan bardzo dobrą publiczność, co? Dziś.
Ta? I zobacz, co to. No więc pan jest magikiem.
Tak, to znaczy nie zupełnie. Właściwie jestem architektem. <laughs> Ale w wolnych chwilach zabawiam się czasem w prestidigitatora. <laughs> O.
Jak widzę, świetnie pan sobie radzi.
Traci się tę wprawę. Ale wie pan, ta lewitacja slonia to chyba najzręczniejsza sztuka, jaką widziałem.
Nic nadzwyczajnego.
Zwłaszcza bardzo sprytnie ukrył pan wyciągi i bloki.
Bloki?
O, oczywiście żartuję. Nikt już dziś nie używa wyciągów, odkąd ludzie odkryli ukryte hydrauliczne lewary. Hmm? Lustra?
Używam do tego gumowego słonia i napełniam go helem.
Aha. Oczywiście, tak jak i pan, nie wierzę w lewitację. Na pewno posądza mnie pan o wielki tupet, skoro proszę, żeby mi pan zdradził tę tajemnicę.
Mhm.
Ale widzi pan, nie mam zamiaru kraść pańskiego pomysłu. Chcę zamiast slonia użyć konia.
No to świetnie, świetnie, bo mój słoń nie zniósłby rywali.
Szczerze mówiąc, przez cały ranek próbowałem w swojej stajni odkryć ten sekret. Nie owijając w bawełnę, mam na tyle doświadczenia, żeby zdawać sobie sprawę, że lewitacja jest tylko złudzeniem. W rzeczywistości nic się nie da lewitować, prawda?
No sądzę, że pan ma rację.
Tak, oczywiście, że... O, o rany!
Co, w dalszym ciągu uważa pan, że to złudzenie?
Tak, ale proszę mnie ściągnąć na dół.
Kochanie, dzwonili dzisiaj z Nowego Jorku, że się zgadzają i Harrison chce, żebyśmy jutro podpisali umowę.
No świetnie, świetnie, to jutro lecimy. Dzwoń na lotnisko i zamów bilet.
Zaraz! A gdzie zostawimy Bongo?
A, zawsze kłopot z tym sloniem. Hmm.
Pan zdaje się ma stajnię, tak?
Tak.
Drogi kolego magiku, czy zechcesz zająć się moim latającym słoniem przez kilka dni?
O nie. Ja...
Kiedy wrócę, mógłbym nauczyć pana mojej sztuczki z lewitacją. Co pan na to?
Mój koń o tym jeszcze nie wie, ale chyba nie wyrzuci sublokatora.
<laughs>
Ed, oto twój gość.
Zwariowałeś? Przecież ja nie znam języka sloni.
No w każdym razie przywitaj się z Bongo. Przez kilka dni będzie z tobą mieszkał.
Na pewno nie ze mną. Jak będę chciał mieć sublokatora, dam ogłoszenie do gazety.
Słuchaj, Ed, tylko nie urządzaj mi scen. Obiecałem temu magikowi, że zajmę się słoniem, dopóki on nie wróci z Nowego Jorku i mam nadzieję, że będziesz uprzejmy dla niego.
Powiedz od razu temu grubasowi, żeby mi nie wchodził w drogę.
Posuń się, Bongo. Halo? Oczywiście. Nie, żartujesz. Tak, tak. Zaraz będę, za dwie minuty. Tak, tak, jak najprędzej. Muszę wyjść, Ed. To pilna sprawa. Pamiętaj, zatroszcz się o Bongo.
Ani mi się śni. Czy ja prowadzę dom noclegowy dla bezdomnych sloni?
Idź sobie leżeć. Poszedł pies. Poszła sucha. Ja, ja lubię psy. Ja naprawdę szalenie lubię psy, słowo daję. Ratunku!
Spokojnie, Roger, spokojnie. Chodź, piesek, chodź, dobry, dobry piesek, chodź, chodź, mój.
Okej, wracam do domu i zostaję zaatakowany przez tę dziką, zaślinioną bestię. Czy ty zamierzasz się mnie pozbyć?
Spokojnie, spokojnie, Ro...
Wyrzuciłem cię dziś rano z jednym psem, tak?
Ale powiedziałeś, że jest taki mały, że mógłbyś go nadepnąć.
Więc przywiozłaś takiego, który depcze po mnie.
Co ja poradzę? Widocznie myślał, że jesteś kimś obcym.
Jeśli on tu zostanie, stanę się kimś obcym.
A więc grozisz, że mnie porzucisz.
Dobrze się zastanów i wybieraj. Ja albo ten potwór.
Chodź, Malcolm. Mamusia przygotuje ci kolację.
Bardzo mi przykro, Roger. Trzymałem z nią przeciwko tobie.
Precz z moich oczu, ty, ty, ty zoofilu.
Wilbur, spotkałam przed chwilą Kay i powiedziała mi, że Roger ją porzuca i prawdopodobnie oddaje sprawę do sądu.
Tak, to bardzo smutne i wszystko z powodu tego psa.
Wydaje mi się jednak, że Kay troszeczkę przesadziła. Kto to słyszał, żeby trzymać w domu takie wielkie zwierzę?
Masz rację. Jak się przeprowadza w charakterze pieszczoszka takie monstrum, to trzeba być przygotowanym na wszystko.
Wilbur!
Hmm?
Co to jest?
Zdaje mi się, że słoń.
Aha!
Ej, szefie, co będziesz teraz robić? Może manikir?
Zamknij się, Ed.
Jemu to się urządza kąpiel, ja muszę brać prysznic pod fontanną.
Przestań być zazdrosny.
Marnujesz tylko czas z tym myciem. Jego trzeba przemalować.
A ciebie trzeba zakneblować i założyć ci kaganiec.
Hej, Bongo, ja jestem Tarzan.
Ej, ty, grubas! Stój spokojnie. Spokojnie, Bongo! Na pomoc! Hej, Karol! Na pomoc! To, ach, Karol! Na, o, Karol! Na, po, na pomoc!
No, Edziu, lepiej opuść miejsce zbrodni.
Karol! Koteczku, ratu!
No nie, co to znowu za sztuczka?
O, ratu! Szorowałem słonia.
Wilbur, dlaczego dałeś się namówić na wzięcie do domu jeszcze jednego zwierzęcia?
Mówiłem ci, ten magik obiecał mi, że jak wróci, nauczy mnie sztuki z lewitacją. O.
Jak dotąd jedyną rzeczą podlegającą lewitacji jesteś ty.
Kotku, może być tak dobra i przystawisz mi drabinę. Dłużej już nie mogę.
W każdym razie uważam, że nie powinieneś był się na to zgodzić. Ja naprawdę nie rozumiem, jak dałeś się wrobić w tę historię.
O! A. Kotku, to kwestia już kilku dni, naprawdę. I proszę cię, nie męcz mnie już dyskusjami.
A przecież ten słoń!
Kochani, nie kłóćmy się. Widziałaś, co się stało z Edisonami, a ich zwierzak jest o wiele mniejszy.
Biedna Kay strasznie to przeżywa.
O wiele bardziej żal mi Rogera. Biedak włóczy się opuszczony gdzieś po jakichś hotelach.
Ale przecież się kochają, a to są tylko sprawy ambicjonalne. Kotku, dlaczego nie chcesz z nim porozmawiać?
No, mogę porozmawiać, ale co to da? Daj spokój, Roger. Kay wyrzuciła już psa, a ty jesteś wciąż uparty.
Już za późno. Jak sobie posłała, tak niech się teraz wyśpi.
Czym się skaleczyłeś?
Nożykiem od konserw.
No widzisz, sam nie dasz sobie rady.
Radziłem sobie przez tyle lat, zanim poznałem Kay.
Ponieważ mieszkałeś ze swoją matką.
I ona nie miała psa.
Roger, powiedz mi, ale prawdę, kiedy ty ostatnio jadłeś? Hmm?
Właśnie mam zamiar zabrać się teraz do kolacji.
Tak? A gdzie ta kolacja? Hm?
Właśnie siedzisz na niej, ale już chyba nie musisz.
Co?
To mrożony kurczak i chodziło mi o to, żeby go rozmrozić.
Trzeba go było włożyć do piecyka.
A owszem, próbowałem go nawet zapalić, ale wybuchł. Chyba jest jakiś sposób na rozmrożenie tego.
Nawet dwa. Albo zabierz go do Kej, albo do tureckiej łaźni.
Nie wysilaj się i tak nie wrócę do Kay. Ale włożę go do gorącej wody.
Roger, dziś rano widziałem Kay. Jest naprawdę załamana, wiesz?
Hmm? Czyżby?
O, słuchaj, ty też tak długo nie wytrzymasz. Myślę, że łączą was jakieś uczucia.
Oczywiście. Dosyć mieszane uczucia, ale łączą.
A więc schowaj swoją dumę i pogódź się z nią.
Nigdy. No, chyba się już wreszcie rozmroził. Hmm.
Przestań się wygłupiać. Ja chcę spać, nie rozumiesz? Ach, gdybyś nie był taki duży, dałbym ja ci wycisk. Co znowu kombinujesz? Mówiłem ci, żebyś nie zamykał tego okna. Przy tobie w ogóle powinno się robić przeciągi. No coś ty, nie wygłupiaj się. Ja przecież żartowałem, słyszysz? O! Nie znasz się na żartach, czy co? O! No dobra, niech i tak będzie. Wyjdźmy na dwór i załatwmy to po męsku. O! Zlaj z moich odcisków. Łyba! Na pomoc, ratunku! On mnie stratuje! Ratuj przyjaciela! Weź stąd tego oprycha!
O!
O! O!
No, Bongo, Bongo, bądź grzeczny, no. No, bądź grzeczny, wynoś się. No proszę, już, już, już. Nie, nie powinieneś straszyć Eda, przecież on się boi, nie widzisz?
A kto się boi? To przecież tylko nadmuchany balon.
Bongo, nie pozwalaj sobie. No. O co wam poszło?
Nie daje mi spać. Co zgaszę światło, to on idzie i zapala.
Słuchaj, a może byś się przespał na dworze?
Wszędzie, byle z dala od tego brudasa.
No, to chodź, chodź, chodź. Nakryję cię derką. No chodź, staruszku, chodź. E, co ci się stało w nogę?
Ta bryla nadepnęła mi na odcisk. Ty mu wytłumacz, że za taką napaść mógłbym go podać do sądu.
On jest nieletni.
Daleko nie uciekniesz, złodzieju. Oddasz mi sam derkę, czy mam wezwać policję? To niech cię wszyscy diabli. Centrala? Połączcie mnie z policją, napad chuligański.
Na miłość boską, co się tutaj znowu dzieje?
Ten bandzior ukradł mi derkę, więc wzywam policję.
No i przestań się wreszcie wygłupiać.
A potem próbował mnie utopić.
Eee, on się tylko bawił, no. No spójrz. To w końcu wielki, ale śmieszny, dobroduszny dzieciak. O.
Jakoś nie widzę, żebyś się śmiał.
Teraz cię rozumiem.
Albo natychmiast odejdzie stąd ta wielka małpa, albo ja.
Zostań, zostań. A jego zaprowadzę do garażu Edisonów i niech tam sobie robi, co chce. Chodź, Bongo. No, dalej. Rusz się. Rusz.
Tak, aniołku?
Okej. Wracam do domu.
Och, Edison, nie będziesz żałował. Wiedziałam, że zadzwonisz.
I złoteńko, jeśli chcesz mieć zwierzaka, to ja się zgadzam.
Cieszę się, że doszedłeś do tego sam, najdroższy, bo właśnie znalazłam taki prześliczny drobiazg. Zresztą sam zobaczysz, jak wrócisz do domu.
Z kobietami źle, lecz bez nich jeszcze gorzej.
Zobaczyliśmy światło. Stało się coś?
Nie, życie jest cudowne. Mój aniołeczek wraca do domu.
Och, tak się cieszę, Kay.
Oto mój pan i władca. Zapalę mu światło w garażu.
W garażu? O nie, chodź.
Och, nie.
Aha. Mhm.
I, i, i to jest ten drobiazg, tak? Okej, jeśli co wieczór każesz mi wyprowadzać go na smyczy na spacer, to jesteś już rozmutką.
Ojej, ja nie rozumiem.
Nie, Bongo, daj spokój, Bongo, miej litość, już dosyć. Bongo, Carol, pomóż mi, do domu. Nie, nie, nie sprawił nam żadnego kłopotu. Grzeczny był jak trusia. Wszyscy go tu bardzo polubili.
Coś nadzwyczajnego.
Bardzo się cieszę.
Jeszcze raz dziękujemy panu za tyle troski o naszego Bongo.
A ja dziękuję za wyjaśnienie tego triku. Nie wpadłbym na to nigdy w życiu.
A i ręczę, że się panu uda, ale proszę pamiętać, obiecał pan nikomu nie zdradzić sekretu.
O nie, nawet mojemu koniowi. <laughs>
<laughs> Dzięki Bogu chociaż, że mister Ed i nasz Bongo tak sobie przypadli do gustu.
O tak, nawet bardzo. Polubili się szalenie.
No widzisz, głupia trąbo, nie zaczynaj z mądrzejszym.
Polska wersja.